Cześć, z tej strony Piotrek i witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serii Czar Komend. I w dzisiejszym odcinku zaprezentuję wam, jak zdobyć wszystkie osiągnięcia w Minecraft za pomocą komendy. I teraz wam ją już przedstawiam. Advancement, Grant, swój nick i everything. I w taki sposób pokazują się nam wszystkie osiągnięcia. Nawet jak klikniemy L, to je tu mamy. No jak widzicie, wszystkie mamy. I to będzie się nam pokazywało przez jakiś czas. I pokażę wam drugą komendę, która działa w taki sam sposób, ale w odwrotny sposób. Tylko że różnica jest taka, że zamiast grant wpisujemy revoke. I w taki sposób nie mamy żadnych osiągnięć. I w tym momencie będę się z wami żegnał. I nie zapomnijcie o zostawieniu łapki w górę, subskrypcji z dzwonkiem i pa!